Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie przepowiednia dla Panny na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli taki roczny rozkład, który pomoże odkryć, co czeka Cię w najbliższych miesiącach. Na początek <clears throat> wskazówka z wyroczni. Panna. Harvest, czyli zbiory. W tym roku będziesz zbierał owoce swojej pracy i swoich działań. Także obfitość, będzie dużo obfitości w każdej dziedzinie życia, więc <clears throat> zasiewaj nasiona, bo na koniec roku możesz mieć potężne zbiory. Czyli sukcesy, osiągnięcie celów, dotarcie do zamierzonych celów. Jaka jest ogólna energia roku dla Ciebie? Panno, ogólna energia roku. Paź kielichów. Czyli w tym roku będą Ci towarzyszyć emocje, może nawet jakieś nowe zauroczenia, nowe inspiracje, działania artystyczne, zajmowanie się sztuką. Także będą to takie emocje na poziomie delikatności, subtelności, kreatywności. Również mogą być ważne w tym roku dzieci i wszelkie działania z pozycji serca, pójście za głosem serca. I co my tu mamy? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec. Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Wyzwania, jakie mogą Cię spotkać w tym roku. Więc w styczniu, w styczniu będzie Będziesz y, dużo myślał na temat jakiejś, jakiejś może swojej sytuacji, czy może coś planował. Coś stanie się tutaj jasne dla ciebie. Um, odkryjesz może jakąś prawdę, może jakiś ciekawy pomysł przyjdzie ci tu do głowy. Yy, może to będzie jakiś sukces yy, w jakimś problemie, yy, bo coś uda ci się rozwiązać pomyślnie. Yy, ale to będzie w oparciu o jakby pracę mentalną. Czyli w styczniu raczej podchodzić do spraw bez emocji na poziomie mentalnej, intelektualnej. Czyli coś tutaj przyjdzie ci jakiś pomysł do głowy, w styczniu jakaś prawda zostanie objawiona, dlatego w lutym będziesz mógł odejść jako sześć mieczy, odejść od jakichś trudności w kierunku czegoś lepszego, w kierunku jakichś spokojniejszych czasów. Wycofasz się, po prostu uda ci się jakieś pokonać, mając tą jasność i klarowność, uda ci się pokonać jakieś problemy. W marcu, w marcu będziesz się zastanawiał w dwójce mieczy, co dalej, jaki następny kierunek obrać i prawdopodobnie dojdziesz do jakichś wniosków, bo w kwietniu już zabierasz się ostro do pracy i pracujesz, skupiasz się na pracy, na rutynie dnia codziennego, wykonywaniu swoich obowiązków i praca będzie jakby najważniejsza. W maju będziesz miał jakiś problem, możesz się czymś martwić, coś może cię stresować, ale zobaczmy, co tu może być za problem. No bo będziesz musiał pomyśleć, a może nie będziesz jeszcze gotowy, że, że pewne sprawy, które nie działają, to trzeba po prostu pożegnać. Coś, co już nie jest ci potrzebne, czy jakieś osoby, czy jakieś sytuacje, to trzeba po prostu będzie zostawić to jakby w przeszłości, więc w związku z tym będzie lekki stres. W czerwcu natomiast będzie już taki spokój, wyciszenie i będziesz działał zgodnie ze swoją intuicją i tu właśnie bardzo ważne będą wszelkie działania oparte o swoją intuicję. W lipcu być może odezwie się ktoś do ciebie z przeszłości, jakaś osoba, do której po prostu masz sentyment i takie ciepłe miejsce w swoim sercu. W sierpniu być może, że ta osoba z przeszłości tutaj na dobre wkroczy do twojego życia, ale być może, że spotkasz kogoś nowego, z, tu, z kim połączy cię miłość, e, takie powinowactwo dusz. E, Taka osoba, z którą będziesz mógł stworzyć dobre partnerstwo. We wrześniu, we wrześniu coś do ciebie idzie, jakaś ważna sprawa pędzi tutaj. Coś tu się zadziewa bardzo ważnego. Lub ty po prostu mocno ruszasz ze swojego miejsca, może z jakiegoś miejsca, w którym troszkę się zasiedziałeś, także posuwasz, będziesz posuwał te swoje sprawy mocno do przodu. Może to być również miesiąc na udane podróże. W październiku y, będziesz mocno stał na nogach, y, budował fundamenty, mocno stawiał fundamenty swojego życia, będziesz w kontroli nad swoim życiem i podejmował bardzo ważne decyzje życiowe. W listopadzie y, może coś Cię zainspiruje, może nowe jakieś zainteresowanie, nowy kierunek, coś nowego pojawi się, jakaś mocna inspiracja w Twoim życiu. To może być również osoba, osoba jakaś może Cię zainspirować. Natomiast w grudniu, w grudniu yy, Twoje emocje, tutaj możesz y, przeżywać jakieś rozczarowanie emocjonalne z jakiegoś powodu, bo być może na przykład ta inspiracja, czy ta nowa osoba, która tutaj pojawiła się w Twoim życiu, może nie poszedłeś za tą inspirację ze względu na to, że <clears throat> było trochę, będzie trochę w Tobie lęku. Tak więc tutaj pod koniec roku jakby troszkę uważaj, może być, że trzeba być bardziej odważnym co do nowych kierunków, pójścia w nowych kierunkach w swoim życiu. Po prostu nie bać się jakby rozczarowania. No, co będzie, to będzie, ale jeżeli jakaś inspiracja się pojawi, to warto pójść za tą inspiracją, aby w grudniu nie czekało cię jakieś rozczarowanie emocjonalne, że, że, no, że czegoś nie zrobiłeś, że brakło ci odwagi. Jakie tu mogą być wyzwania w tym roku? Trzeba się będzie wykazać cierpliwością, yy, jakąś analizą swojej sytuacji. Może nie wszystko uda ci się od razu i szybko osiągnąć. Trzeba sobie po prostu dać czas, yy, aby z tych siedmiu monet zrobić dziesięć monet. Yy, aby właśnie ten zbiór na koniec roku był. Także zbiór raczej będzie, będziesz zbierał owoce swojej pracy, ale cierpliwie do wszystkiego podchodź i nie spiesz się.
Również yy, trzeba uważać na relacje z innymi, aby nie wchodzić w jakieś niepotrzebne konflikty, swary, kłótnie, na których można tylko stracić. I jaka jest tutaj wskazówka dla Ciebie od Tarota, dla Panny na rok dwa tysiące dwudziesty piąty? Wskazówka od Tarota. Skupiaj się na pracy, na rutynie dnia codziennego. Zalecane jest raczej takie tradycyjne podejście, solidna praca, a również y, opiekowanie się innymi, y, którzy wymagają Twojej pomocy, wsparcia, sprawy rodzinne. Bardzo ważne jest tutaj pilnowanie tego ogniska domowego. E, <clears throat> Możesz to robić w jakiś troszkę też niekonwencjonalny sposób, po prostu szukając nowych rozwiązań. Może jakoś inaczej niż zawsze do tej pory robiłeś. I taki jest przekaz dla Panny na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.